Druga rzecz, o którą ludzie często pytają, to skąd ja wiem, jakie jest Boże imię, prawda? O czym już zaczęłam mówić. To następna jest teoria konspiracji. Dlaczego Boże imię jest zakryte? Dlaczego jest zakryte? No więc jedno, chyba takie dwa, dwa najistotniejsze powody istnieją, dlaczego imię, imię Boga jest zakryte. Żydzi mówią, niektórzy Żydzi mówią na niego Adonai, czyli Pan. Niektórzy mówią na niego Hashem, czyli po prostu imię. W naszych Bibliach jest najczęściej J H W H tłumaczeno jako Pan, czasami w Nowym Testamencie jako Bóg. I dwa powody, prawda? Jedno, ponoć Żydzi uważali, że imię Boga jest tak święte, że ludzie nie powinni go wypowiadać ani znać. To jest bardzo dziwne, dlatego że Mojżesz powiedział, że Bóg powiedział do Mojżesza, że Jehowa to jest moje imię na wieki, tak jak ja mam tu napisane na, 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 swojej, na swojej bluzce. Jehowa, takie jest moje imię na wieki, mamy je używać, mamy przysięgać nawet na to imię, możemy się pozdrawiać w tym imieniu. Jehowa z tobą, prawda? Albo przysięgać na imię Jehowy i to wszystko jest w Słowie i to wszystko jest również w Ewangeliach. Alleluja.